Dobry, sezon startuje. Dobrze by było wiedzieć, jak czołowe drużyny poradziły sobie w okresie przygotowawczym, więc oto przed wami profesjonalna analiza. Teraz masz chwilę, żeby zostawić lajka i suba i komentarz. Przegląd zaczynamy od klubowego mistrza Europy, według wielu obecnie najlepszej drużyny świata. Natomiast mimo tych przedstawionych przeze mnie walorów, dzisiaj pokażę tylko dwa mecze Milanu, no bo ile można ich chwalić. Gdzieś tak pośrodku swoich przygotowań do nowego sezonu włoska drużyna zmierzyła się z jakimś Realem Madryt. Rossoneri bez mniejszych problemów rozprawili się z drużyną pochodzącą z zatęchłej Hiszpanii i utwierdzili swoich kibiców w przekonaniu, że w tym sezonie ruszają po największe europejskie cele, w co ja w zupełności wierzę. Tak jak wcześniej wspomniałem, ucinam czas antenowy dla tych najlepszych klubów, więc na razie żegnamy Milan i przyglądniemy się pojedynkowi Realu Madryt i Barcelony. Blaugrana po dość miernym sezonie poprzednim pożegnała jednego z najlepszych trenerów o pseudonimie Denzel, aby niemiecki powiew świeżości i polska ofensywa przypomniały światu w nadchodzących rozgrywkach najlepsze lata tego klubu. W tym meczu, oprócz bądź co bądź imponującego zwycięstwa z krajowym rywalem, warto zauważyć, że dwie bramki strzelił człowiek, którego twarz przybiera podobnie irytujące kształty, co niejakiego Gaviego. Oby charakter miał inny, bo świat futbolu nie zdzierży dwóch tak wkurwiających zawodników. Rozprawiając się do końca z poczynaniami królewskich, rzućmy okiem na spotkanie z Chelsea, klub piłkarski. Warto podkreślić, że Chelsea to klub piłkarski, bo po ich ostatnich działaniach można mieć ku temu wątpliwości. Real zdołał dwukrotnie przełamać, no, niezbyt rozgarniętą obronę The Blues, przy tym tracąc tylko jedną bramkę i tym samym swój okres przygotowawczy zamyka zwycięstwem. Już przytoczona uprzednio Barcelona po pokonaniu królewskich myślała, że sięgnęła piłkarskiego nieba i największe laury spadną na nich same. Jednak wybitni piłkarze A C Milanu szybko sprowadzili oponentów na ziemię, strzelając dwie bramki w przeciągu pierwszych piętnastu minut. Całe szczęście, że polska siła była po stronie hiszpańskiego zespołu i nie tylko udało się uniknąć srogiej kompromitacji i jeszcze większego rozczarowania, ale również wyciągnięto remis z tego beznadziejnego wyniku. Amerykańska ziemia w czasie przygotowań do sezonu ma to do siebie, że remisy są rozstrzygane po męsku. W konkursie rzutów karnych. Nie wydaje mi się, żeby to było ważne, ale te karne akurat wygrał Milan. Blaugrana na ostatniego przeciwnika wybrała niezbyt silny zespół, aby doszlifować detale i z odpowiednim mentalem wejść w ligę. Niestety jedyne co było szlifowane to berła zawodników Monaco, jednak warto podkreślić, że skład Barcelony w większości wyglądał, jakbyś w Football Managerze odpalał sezon dwa tysiące trzydziesty dwa trzydziesty trzy. Tym sposobem kończymy z Hiszpanią i przechodzimy do poważnego futbolu, przynajmniej jak na razie.
Spotkanie z Manchesterem City poprzedziło spotkanie z Realem, które pokazywałem wcześniej. Mówię to w gwoli ścisłości, bo ktoś mógłby być zdziwiony, dlaczego obrona The Blues jest jeszcze gorsza względem tego, co widział lekko ponad minutę wcześniej. Więc uspokajam, oni nie cofają się w rozwoju, a po prostu zmieniłem lekko kolejność meczów. Haaland w czwartej, a następnie w piątej minucie wykorzystał lekkie błędy obrońców i na swoim koncie miał już dwie bramki w tym pojedynku. W dalszej kolejności obywatele zafascynowani popisami rywali postanowili sami coś porobić, natomiast szybko powrócili do swojego pierwotnego zamysłu, który miał na celu strzelenie jak największej ilości bramek. Kiedy Roszpunka dopięła swego i zanotowała hat-tricka, ściągnięto nogę z gazu, aby ławce rezerwowej Chelsea, która zresztą wygląda jak amerykański poprawczak, dać trochę powodów do radości. No ale jeśli myślicie, że City poszło im słabo, to warto cofnąć się o kilka dni do drugiego spotkania w sezonie przygotowawczym, kiedy to podejmowali jakiś tam Celtic. Popisy bramkarzy mieszały się na przemian z popisami obrońców, aż doprowadziło to do sztuczek magicznych. Defensorzy żywieni żądzą prestiżu kolejno znikali, ułatwiając zadanie ofensywie Celticu. Oczywiście atak The Blues nie pozostawał dłużny i też używał swoich czarów, robiąc rzeczy niemal niepojęte, ale ostatecznie formacja obronna zgarnia cały splendor, bo to ich triki zagarnęły serca obiektywnych fanów piłki nożnej na całym świecie. Wspaniale patrzeć na takie obrazki. Jakby ktoś chciał się nauczyć, czego nie robić w obronie, to warto odpalić ten spektakl. Powoli dając już spokój Chelsea, klub piłki kopanej, w ostatnim pojedynku sezonu przygotowawczego grali z Interem. To taka drużyna z Włoch, jakby ktoś nie wiedział. I tutaj poszło nie jakoś wybitnie, ale tak w miarę przeciętnie. Udało się w końcówce odrobić straty, może by udało się wcześniej, gdyby zawodników nie prześladował pech. No i myślę, że zważając na wszystko, co się dzieje wokół The Blues, trzy porażki, dwa remisy i jedno zwycięstwo w pre-sezonie to dobry wynik. Z deszczu pod rynnę, bo teraz segment poświęcony Manchesterowi United. Pierwszy z dwóch poważnych meczów został rozegrany z Arsenalem. Połamany Højlund w dość imponującym stylu otworzył wynik i chwilę później doznał kontuzji. Nikogo to oczywiście nie zdziwiło, a zanim zszedł z boiska, zdążył zepsuć jeszcze jedną dogodną sytuację. Następnie standardowo, jak to zawodnicy United mają w zwyczaju, ktoś się połamał i Arsenal jak gdyby nigdy nic wyrównał. Mała przerwa na popis Anthony'ego i oklaski swojego tatusia, a po przerwie kanonierzy dopełniają tego, co dopełnić się miało.
Pomijając mecz z Betisem, przechodzimy do ostatniego widowiska pre-sezonu w wykonaniu Czerwonych Diabłów. I tutaj w pojedynku holenderskich taktycznych geniuszów wyższością może się pochwalić Arne Slot. Ten Hag klasycznie, jak to ma w zwyczaju, się zesrał, mimo że zero do trzech to nie zero do siedmiu, to pozostaje taki mały niesmak. Bayern Monachium czasem lubi sobie zagrać z jakimś zespołem z niższej ligi. Nie wiem, co to ma na celu, przecież w takim meczu nauczysz się tyle samo, co grając z szesnastoletnimi dziećmi na Orliku, natomiast dochodzi do takich eventów. Może zawodnicy po prostu chcieli wyładować frustrację z racji, że przegrali ostatnie mistrzostwo w lidze, w której tego mistrzostwa się niemal nie da przegrać, a może Kompany chciał zademonstrować Europie, jaką wielką siłą dysponuje. No tego się nie dowiemy, natomiast w historii kanału nie pokazywałem jeszcze meczu, w którym było aż łącznie piętnaście bramek, a teraz jest okazja, więc bierzcie i patrzcie, jak gole padają raz po raz. Tottenham z Bayernem łączy fakt, że w minionym sezonie nie zdobyli żadnego trofeum. W sumie to koguty ten fakt łączy z każdym zespołem, który na przestrzeni ostatnich szesnastu lat nie zdobył żadnego trofeum. W tym pojedynku najciekawszym była kamera na piersi sędziego, która pozwoliła ujrzeć dość wyjątkowe kadry. Natomiast zaraz po kamerze na drugim miejscu były bardzo ciekawe bramki, których doczekaliśmy się aż trzech. Zespołom tak się fajnie grało ze sobą, że za tydzień zagrali ponownie, tym razem w delikatnie innych składach, na innym stadionie i z innym przebiegiem. Koguciki wyszły na prowadzenie, które dość szybko stracili, natomiast co się nacieszyli pozytywnym wynikiem, to ich. Ostatecznie Bayern strzelił bramek więcej, stracił mniej, ale nie przeszkodzi to zawodnikom w powspominaniu minionych lat, co prawda bez trofeum, ale w rodzinnej atmosferze. Ostatni mecz, jaki dzisiaj przygotowałem, to powrót do Hiszpanii i Włoch. Atletico, które przechodzi rewolucję transferową, mierzy się z Juventusem, o którym zapomniał świat. Stara dama okazała się starą kurwą, nie przedłużając kontraktu ze Szczęsnym i to bardzo dobrze, że ten mecz przegrali. No i to tyle. Szybka analiza kilku europejskich zespołów, oczywiście nie wszystkich, no bo kto by to oglądał. Ja dziękuję za waszą uwagę, zapraszam do komentowania i lajkowania, tymczasem żegnam. Żegnam.